Wystawa ośmiu osób, osie, ośmiu różnych artystów.
Adam Sikorski, poproszę.
I'm lost in the night, looking through my life. Night is always darkest before day. When you arrive, you came alongside to take me away, to lead me astray.
W wystawie wzięło udział ośmiu artystów, bardzo różnorodne prace. Można było zobaczyć malarstwo, fotografię, grafikę, czy nawet obiekty przestrzenne. Wszystko w konwencji czarno-białej czy biało-czarnej. W miejscu bardzo interesującym, w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubskiej w Wejherowie. Muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mogłem pokazać swoje prace, ponieważ było to takie już końcowe podsumowanie mojego projektu stypendialnego. Specjalnie pod wystawę jakby przetworzyłem też niektóre prace tylko na kolor czarno-biały i w zasadzie można powiedzieć, że jeszcze to jakby były <laughs> dodatkowe rzeczy do projektu, jakby tak ekstra. Wystawa dość długo potrwała, bo aż do Nocy Muzeów. Sam wernisaż był no, naprawdę udany, mnóstwo osób się zjawiło, było naprawdę no, no, multum ludzi, multum ludzi. Wydawało mi się, że całe Wejherowo specjalnie zeszło się na naszą wystawę. Noc Muzeów, gdzie również muzeum przygotowało ten dzień no, otwarte Jako otwarte wydarzenie dla wszystkich. Można było zwiedzić muzeum, była pokazana historia tego miejsca i ludzi związanych z Wejherowem, którzy tworzyli tutaj historię, dużo różnych artefaktów, dużo kulturalnych, różnych ciekawostek. No i oczywiście nasza wystawa była takim domknięciem, można powiedzieć, bo już po tym Nocy Muzeów kończyła się. Przy okazji odwiedziłem moją koleżankę Martę Papierowską i to już jest w dalszym materiale, jak to wyglądało i oczywiście też małe zakończenie z Nocy Muzeów. Wejherowo. Idę odwiedzić pracownię mojej koleżanki Marty Papierowskiej, artystki, e, animatorki sztuki. To jest pracownia. Mega fajna prasa. Widok na spichlerz, w którym były kiedyś organizowane wystawy. Spichlerz sztuki. W środku jest zaaranżowana wystawa. I wchodzimy. Specyficzny klimat pracowni. No wiem, co to jest. To jest, yy, bo Boże, z, wiem, wiem, no, no właśnie.
To jest y, tkaniny, nie?
A to jeszcze z tamtych czasów?
Tak, tak. To jeszcze z tamtych czasów.
A ty chodziłeś na tkaninę?
Ja chodziłam, ale tak, e, wiesz, nie było tak poza trochę, wiesz?
O kurde, jaki duży obraz. To jest jeszcze z dyplomu?
Domu, no.
Ja pierniczę, ja nie wiem. Powiem ci szczerze, że...
Nie byłeś na mojej obronie.
Byłem czy nie byłem?
No nie byłeś, bo ja miałam w...
Nie.
E...
Ale ja widziałem nie, część, część tych prac, widziałem, ale wiesz co, jakoś tak zapomniałem, że one takie duże są. Mega duże. To jest artystka. <laughs>
I'm lost in the night. Rekindle my life. Night is a waste. Darkest before day. I'm lost in the night. I'm lost in the night. Rekindle my life. I'm lost in the night. Darkest before day.
E,
Wszystkie tutaj. Tutaj, tutaj. Tu, tu, o. Właśnie to sobie. To można.